Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Ja bardzo się cieszę i bardzo dziękuję, że jest Was coraz więcej na moim kanale. Mm, bardzo jestem za to wdzięczna i cieszę się, że, że mogę dotrzeć do coraz to większej ilości osób, więc mam nadzieję, że gdzieś tam jest osoba, która mnie zobaczy i która e, poczuje się chociaż na chwilę dobrze ze sobą w tym trudnym dla niej czasie. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to zachęcam Cię, żebyś zasubskrybował mój kanał i kliknął w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych części mojej historii. Dziś opowiem Wam, co działo się dalej, jak trafiłam do szpitala, poznałam plan leczenia i to, co usłyszałam, to kompletnie rozwaliło mnie na łopatki. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz i nie oglądałeś bądź nie oglądałeś moich poprzednich filmów, zapraszam Cię na mój kanał, żeby zobaczyć poprzednie części. Więc przyjechaliśmy na izbę przyjęć, tam były te wszystkie wiadomo procedury, no i finalnie znalazłam się już na, na oddziale. No i to było z samego rana, bo już o siódmej trzydzieści byliśmy w tym szpitalu. A to było jeszcze w ogóle przed obchodem. I osłuchali mnie, pytali się, jak się czuję, co mnie boli, a że mnie bolało w tym prawym podżebrzu cały czas niezmiennie, no to po prostu im powiedziałam o tym, że nadal mam ten ból. Dawali mi jakieś przeciwbólowe i stali tu jakby naprzeciwko mojego łóżka, tutaj obok sta-, siedział mój mąż. No i powiedzieli, że to jest właśnie ten doktor, to jest mój prowadzący doktor. Chcieli te wszystkie moje dokumenty, więc ja im przekazałam te wszystkie moją, tą moją teczkę z dokumentami i powiedzieli, że jak ją przejrzą, to przyjdą do mnie. Przyszli do mnie i powiedzieli, że e, sprawdzili wszystkie te moje badania, powiedzieli, że będę przyjmowała e, tę terapię celowaną. Oni to nazwali terapią molekularną, tylko jest to właśnie w formie, w formie tabletek. Ja generalnie, słuchajcie, jak się o tym dowiedziałam, bardzo się ucieszyłam. No i zadałam pytanie, czy jest szansa, żeby zajść w ciążę? I lekarz powiedział, że on tego jakby był zaskoczony tak naprawdę, że on nie wie, że musi się tak naprawdę dowiedzieć, jak będzie już wiedział, mi da znać. Oczywiście tego samego dnia nie przyszedł, przyszedł na ko-, w kole-, kolejnego dnia. Przychodzi nowy dzień. No i czekałam na tą tomografię. Powiem Wam, że y, miałam nic nie jeść, to była dwunasta, trzynasta, ja jeszcze nic nie jadłam, byłam bardzo głodna, e, bo oni tak naprawdę nie wiedzieli, czy ja będę od razu przyjęta, czy będę później mnie wezwą, czy ten, i oni powiedzieli, żebym po prostu nie jadła, bo oni nie wiedzą tak naprawdę, kiedy będę miała tą tomografię, a tam minimum cztery godziny przed nie można jeść, bo to, było, to była tomografia z kontrastem. Wzięli mnie na tą tomografię, wróciłam na, na salę, zjadłam, no i za jakąś godzinę przyszedł mój lekarz, że chce mnie wziąć na tą rozmowę. W tym oddziale no nie było takiego jakby gabinetu, gdzie można było na spokojnie porozmawiać, e, więc pamiętam, zabrał mnie <laughs> Ja to tak nazywam, że to był taki schowek na szczotki, bo tam było wszystko, wszystko tam było, to po prostu no, był po prostu schowek. Chodzę do e, tego pomieszczenia i jest tam jakby naprzeciwko mnie fotel. No i ja siadam na tym fotelu i on tam zaczyna właśnie mówić, że to jest taki rak i tak dalej. Ja zapytałam się go, czy nie da się wyciąć tego raka. On powiedział, że nie, bo jest to czwarte stadium, nieoperacyjne, że są już przerzuty, więc no nie ma tej możliwości. Ja wtedy zaczęłam płakać. Zaczęłam płakać. On do mnie mówił, a ja już go nie słuchałam. I miałam w głowie coś takiego, że nie, że ja umrę. I, a ja dopiero zaczęłam to życie, dopiero zaczęłam życie małżeńskie. Wszystko już miało być dobrze. To nie miało tak wyglądać. Ja już go nie zapytałam o to dziecko. On sam zaczął i zaczął mi mówić, że dowiadywał się, um, czy na tym leku będę mogła mieć dzieci. No i generalnie zaczął mi mówić, że ten lek jest tak skonstruowany, że on wpływa negatywnie na D N A. Jakby nie, nie ma żadnej kobiety, która mm, zgodziła się na testy, więc tak naprawdę nie ma testów na kobietach. Nie ma takiej możliwości, że są badania, badania były przeprowadzone na szczurach, gdzie rodziły się bez nóg, bez rąk, zdeformowane, więc stwierdzili, że negatywnie wpływa to na komórki D N A. Bardzo płakałam, bo czułam się, że ktoś mi zabiera coś. I zaczął właśnie nadal mówić, że jest możliwość zamrożenia, pobrania komórek, zamrożenia tych komórek, tylko że to muszę zrobić mu przed podaniem tabletek i że ja muszę powiedzieć mu, czy ja chcę się zdecydować na to, bo wtedy musimy opóźnić ten czas podania tej pierwszej tabletki. I on, że on nie wie, czy w ogóle będzie kiedykolwiek możliwość, że ja będę w takim stanie, żeby mi przerwali to leczenie przynajmniej na rok. Żebym nie musiała brać tych tabletek i żebym mogła zajść w ciążę. I że może być tak, że ja nie skorzystam z tych komórek jajowych swoich. Mm. No i to po prostu było takie uderzenie. Yy, straszne to było uderzenie. Po prostu ja płakałam, ja non-stop płakałam. Widać, że ten lekarz był bardzo taki... Yy, nie wiedział w ogóle, jak się zachować. I ja mu się nie dziwię, że nie wiedział, jak się zachować, bo to nie jest taka pierwsza... To, to na pewno to nie była taka Sytuacja na co dzień, że się pytają o takie rzeczy lub że są młode osoby, które w ogóle dowiadują się, że mają raka i się pytają, czy będą mogły mieć dzieci. No nie wiem, tak mi się wtedy wydawało. Ogólnie teraz uważam, że no, to było pytanie na miejscu, tym bardziej, że ja byłam młoda. Byłam młoda, byłam młodą mężatką, świeżą, upieczoną mężatką, więc no to jest, uważam, że to było normalne i, i pytanie na miejscu. Zawsze jest tak, że jak widzę, że ktoś nie wie, jak się zachować, to ja wtedy, wtedy zaczynam jakby pocieszać tą osobę. I tak było też i w tym przypadku. Ja powiedziałam do tego swojego lekarza, że no dobra, że jak nie mogę mieć dzieci, to no to nie mogę mieć dzieci, no to trudno. I ja po prostu chyba wtedy chciałam już zakończyć tę rozmowę, po prostu stamtąd wyjść i pójść do łazienki, zamknąć się i po prostu wypłakać się tak w stu procentach. No i ta rozmowa się zakończyła. Widać, że było mu naprawdę ciężko. Naprawdę było mu ciężko z tym mi taką informację przekazać. No i wyszłam stamtąd. Wyszłam stamtąd i poszłam właśnie tak do łazienki, zamknęłam się i zaczęłam płakać. Zaczęłam tak płakać. Drugi raz w życiu tak płakałam. Pierwszy raz, jak dowiedziałam się, że jestem chora, a drugi raz, jak, jak dowiedziałam się, że nie mogę mieć dzieci. Zadzwoniłam do Mateusza, powiedziałam mu o tym, płakałam. Jemu też było ciężko, mm, bo słyszałam po jego głosie, że też nie jest, nie jest mu lekko z tym. I, yy, i po prostu w tamtym momencie czułam się strasznie, strasznie niekobieco. Uważałam, że to jest naturalne, że każda kobieta kiedyś ma swoje dzieci. Prędzej czy później. Jedne chcą, drugie nie chcą, ale mm, czułam się strasznie niesprawiedliwie z tym, że ktoś zadecydował za mnie. Że to nie była moja, moja decyzja. Że jeszcze zanim zaczęłam w ogóle marzyć o dziecku, tak wiecie, w stu procentach, to już to marzenie zostało mi zabrane. I czułam się z tym mega, mega źle. Maty mnie oczywiście pocieszał, on mnie zawsze pociesza. Mateusz przyjechał tego dnia do mnie zostawić mi rzeczy, bo w ogóle miałam wyjść, ale powiedzieli, że jeszcze zostanę i on już jechał wtedy, jak dowiedziałam się, że jeszcze zostanę. I on przyjechał i po prostu było mi wstyd. Było mi po prostu przed nim wstyd.
Że, że po prostu zmarnował sobie życie ze mną. Bo, no, wiecie, no to było, no to było dla mnie po prostu ciężkie przeżycie. Czułam się po prostu, no mega, mega źle z tym, że nie będę mogła mieć dzieci, że ja zniszczyłam mu życie, że nie dość, że ma żonę z rakiem, to jeszcze nie będzie miał nigdy dzieci. I no to było po prostu dla mnie oh, mega ciężkie. I oczywiście on mi przytulił, powiedział, że poradzimy sobie, żebym nie, nie martwiła się tym, że, że będzie dobrze. I sama <laughs> mówię, że nie powinno się tak mówić do osoby, która jest chora, że będzie dobrze, ale wtedy, yy, wtedy to jakoś na mnie tak działało pozytywnie, że skoro on uważa, że będzie dobrze, no to musi być dobrze. I on już pojechał, ja wróciłam do, na salę i wtedy właśnie wieczorem yy, miałam dostać pierwszy raz tabletkę. I oni przyszli do mnie z tą tabletką, czterema tabletkami. Z wzięciem tych tabletek zaczęło się coś zmieniać we mnie. Przyszedł strach, że wszystko w moim organizmie zaczyna się zmieniać. Że zaczynam walkę. Walkę, tak naprawdę nierówną walkę, bo zanim się, jak się dowiedziałam, że mam raka, to już ten rak był na tyle rozsiany. Po prostu czułam, że nie da rady po prostu nic zrobić, że ja po prostu jestem już tak na przegranej pozycji. I wzi- wzięłam te tabletki i pamiętam, założyłam słuchawki na uszy, zapłakałam i czytałam. I czytałam wszystko, co jest napisane w Google'ach na temat tego typu raka z moim stadium. I wtedy pamiętam, było napisane, że, że, że jest dwadzieścia procent szans, że uda się przeżyć pięć lat z tym rakiem, ale z wyciętym rakiem. Że pięć lat, ale z wyciętym rakiem i to i tak jest dwadzieścia procent. I ja wiedziałam, że ja nie mogę mieć wyciętego raka, więc przeczytałam, że zostało mi sześć miesięcy. To po prostu był taki strzał w twarz, bo nie wiedziałam, czy przeżyję w ogóle do świąt. I wtedy zaczęłam się modlić. Ja prosiłam Boga o pomoc, że w ogóle czułam taką niesprawiedliwość. Pytałam się go, dlaczego, dlaczego on mi to, tą chorobę sprowadził. Dlaczego? Co ja takiego złego zrobiłam? I wiecie, to była taka rozmowa jednostronna, nie? Ale czułam się wtedy dobrze po niej, bo stwierdziłam, że wszystko, co czułam w środku, wyrzuciłam na, na zewnątrz. Wtedy zaczęło się mm, wszystko zmieniać. Wszystko.
A ja cały weekend przepłakałam, bo byłam sama. Dostałam wypis i wyszłam do domu. Dostałam jeszcze zwolnienie na dwa tygodnie i później zaczynałam urlop. I dopiero miałam do pracy we, wrócić we wrześniu. I powiem Wam, że wróciłam do tego domu, ale już wiedziałam, że już nie jestem tą samą osobą. Że do tego domu weszła inna Dominika. Pełna strachu, bólu, cierpienia i niesprawiedliwości. To była ta Dominika. I mimo, że niektórzy uważali, że się nie zmieniłam, że byłam fajna, ee, że nadal jestem taka sama, że nadal jestem pozytywnie nastawiona, to ja, to nikt nie wiedział, co ja przeżywam w środku. Najgorsze, słuchajcie, było to, jak gdzieś pojechałam, a ktoś mi powiedział, ale ty dobrze wyglądasz. Po tobie nie widać choroby. Czułam się, jakby ktoś mi strzelił w twarz. Bo cieszyłam się z jednej strony, że to jest dobry znak, że nie wyglądam na chorą, ale czułam taką niesprawiedliwość i taki ból, bo wiedziałam, że nikt tego nie zrozumie, co ja czuję. No i ogólnie minęło tam dwa tygodnie, trzy tygodnie i przyzwyczaiłam się już do tego wszystkiego. Zaczęłam na nowo y, starać się żyć z tym. Pojechaliśmy na wakacje. No i pierwsze skutki uboczne, które odczułam, to było to, że zaczęłam się normalnie palić na słońcu. Dosłownie. Ja miałam spalone e, wargi, gdzie nigdy nie miałam spalonych warg. Normalnie miałam poparzone wargi od słońca. Uszy miałam popalone. Ręce tutaj, nogi, wszystko. Mnie dosłownie wszystko piekło. Wszystkie możliwe S P F-y kupiłam i nic nie pomogło. Nogi mi strasznie puchły. Ja nie mogłam w ogóle nóg włożyć w klapki. E, przytyłam, bardzo, bardzo przytyłam, bo mm, słuchałam się ludzi, którzy mówili, musisz jeść, musisz się odżywiać. I wiecie, zamiast tak zdroworozsądkowo do tego podejść, to ja jadłam, jadłam, jadłam. Woda zaczęła mi się zatrzymywać. W badaniu P E T okazało się, że ja mam Hashimoto. Po prostu byłam cała opuchnięta od tego. No i wakacje się skończyły i zaraz miałam wracać do pracy. Dziękuję, że wytrwaliście tutaj ze mną do końca. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę odczuliście moje emocje. A ty?
Czy też miałeś, miałaś poczucie, że świat ci się zawalił, ale nikt tego nie widział? Napiszcie swoją historię w komentarzu. Może właśnie Twoja historia pomoże komuś. Dziękuję, że byliście ze mną. Wasza obecność wiele dla mnie znaczy. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!